Jak wygląda wzór na energię mechaniczną? Jeżeli chodzi o energię mechaniczną, to jest to suma dwóch energii. Żeby mówić o energii mechanicznej, mówimy o energii kinetycznej i energii potencjalnej. Wobec tego energia mechaniczna będzie sumą energii kinetycznej i energii potencjalnej. Energia kinetyczna to jest energia związana z ruchem. Wobec tego we wzorze na energię kinetyczną występuje prędkość i to podniesiona do kwadratu. Dodatkowo mamy tutaj masę ciała i mnożymy to jeszcze przez 1 drugą. Energię mamy w dżulach. Analogicznie w dżulach będziemy mieć energię potencjalną, ale energia potencjalna dotyczy czegoś innego. Dotyczy tego, na jakiej wysokości względem dowolnie wybranego poziomu odniesienia znajduje się nasze ciało i o tym mówi parametr h. Jest to wysokość nad dowolnie wybranym poziomem odniesienia. Występuje tu jeszcze masa i przyspieszenie grawitacyjne, które na Ziemi wynosi około 10 metrów na sekundę kwadrat.